No.
Mariusz, bardzo prosiłbym Cię tutaj o Twój podpis.
A ja... No. No. Dobra.
Tutaj.
Do widzenia.
<laughs> Pismo Święte. Patrzcie, widzowie, Pismo Święte. Mariusz, Twój podpis. Nie wiem, Mariusz Murzyński, Mariusz KWS, jak chcesz, bo to jest dla widza.
Weź odpuść.
Kurwa, kurwo, linia jebana.
Pierdolę.
No chwila! Co jest? No co tam? Od pana Mariusza pozdrowienia, a dla kogo? Ty Mariusz pozdrów 01 Kacper.
Pozdrawiam Kacpra.
No, pozdrowił, elo. Mariusz KWS. DJ Rokin. <laughs>
No. O.
Dobra. Kącik zakochanych.
No.
Jest tutaj ogólnie podpis. Nie pokażę całego, bo to będzie podpis dla ciebie. Możesz mi kurwa stworzyć etykietę i wtedy ci to podeślę.
Tak, słucham?
Masz kurwa książkę psalmy, kurwa. Pismo Święte z autografem Mariusza.
Nieaktualne, bo ktoś mi psikusa robi od miesiąca czasu ponad. No. Nie, nie, ja w ogóle nie posiadam gier.
Ja pierdolę, kurwa, ludzi pojebało.
Nie, nie.
Co wy kurwa ludzie chcecie kupować?
No jak ja nic nie mam. Ktoś mi psikusa robi i tyle no.
Ogólnie ten człowiek za podpis, za książkę z podpisem Mariusza, za Pismo Święte chce zapłacić 150 zł.
No.